Zakład Radiologii Lekarskiej Wojskowego Instytutu Medycznego zaprezentował nowy system rezonansu magnetycznego. To drugi tak nowoczesny system w zakładzie. O tym, jak ważna jest diagnostyka i radiologia w wykrywaniu przyczyn chorób, mówili przedstawiciele Instytutu.
Diagnostyka jest podstawą właściwie postawionego rozpoznania, a właściwie postawione rozpoznanie jest podstawą sukcesu terapeutycznego. Nie muszę w związku z tym nikogo przekonywać, że dysponowanie możliwościami diagnostycznymi, wszelkimi narzędziami, które przybliżają nas do tego, aby poznać prawdę o istocie choroby, o istocie tego, co decyduje o dyssynchronii stanu zdrowia pacjenta, jest tym kluczem do właściwego funkcjonowania każdego podmiotu leczniczego, ale też i całego systemu ochrony zdrowia.
Tomografia i rezonans są tymi najbardziej technicznie zaawansowanymi, olbrzymimi, najbardziej złożonymi technologicznie systemami. O tyle badania diagnostyczne w diagnostyce obrazowej uzupełniają się, są komplementarne i w całości składają się na obraz choroby lub pacjenta. Nie zapominajmy więc także o tych podstawowych metodach, jak zwykłe prześwietlenie, które także w bardzo wielu przypadkach jest niezastąpione, chociażby złamań, urazów tak powszechnych w dobie dzisiejszej mechanizacji.